Siema, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was w nowym farmingu, w Farmingu 22. Zaczynam serię na mapie Elmcreek. I w dzisiejszym odcinku będę Wam chciał pokazać moje gospodarstwo, pokazać maszyny, później trochę pożniwować i jeszcze później na koniec przebudować trochę gospodarstwo. Zaczynając tutaj od początku, stoi mój kombajn Deutz-Fahr Topliner z 6-metrowym headerem. Pojemność zbiornika już dobrze nie pamiętam, 8,5 albo coś takiego. Tak, 8,5. Tutaj chałupa moja, to jest jakiś garaż, ale go będę chciał sprzedać. No i tutaj jeszcze pick-up. Tutaj wózek od headera. I tutaj stoi masa z przyczepką. Przyczepa Welger ośmiotonowa. Nie, teraz tutaj są metry sześcienne z tego co zauważyłem. Tak, 8 metrów sześciennych. Massey ma coś koło 170 albo 175 koni. 170. Tutaj stoi John Deere. Już z siewnikiem przygotowany do siewu, lecz będę chciał to pole pierwsze trochę powiększyć jeszcze. I 80, nie, 78, 10. Z siewnikiem to jest ten Nordesen, coś takiego, nie wiem nawet co to jest. 3-metrowy, jeśli się, nie, no to jest 3 metry. Jeszcze jeden mój ciągnik, to się tepnę. Tutaj jest lokomotywa John Deere 77, 47, 55. Przepraszam, że się pomyliłem. No i Gruber 2,5 metra Rabe, który będzie sprzedany raczej w kolejnym odcinku. Dobrze, najpierw zajmę się żniwami, żeby trochę ukosić tego zboża, bo będę chciał już pójść w pierwsze zwierzęta. Mam nadzieję, że dźwięki będą ok. Raz sprawdzałem i było trochę za głośno, przyciszyłem. Teraz chyba będzie ok. Robię słomę na sieczkę. O, leci. Teraz animacje są naprawdę świetne, tej sieczki. Tylko trochę rżysko jest moim zdaniem za niskie.
A, jeszcze nie pokazałem moich pól. Mam 3 pola. Tu już muszę zawracać. Wytnę ten poprzeczniak, żeby nie robić tutaj sieczki na drodze. Nie rozwalać. No ta sieczka to naprawdę petarda. Na koncie dostajemy 100 tysięcy, czyli tak samo jak w 19. W 17 chyba też. Dokładnie nie pamiętam. A tutaj w 22 na pewno dostajemy mocniejsze maszyny niż w 19. W 17 też. To już moje ciągniki są od 170 do 180 koni. Nie, do 190. Bo lokomotywa jest trochę mocniejsza od tamtych dwóch. Też już mam zaplanowane trochę nowe nabytki, bo na pewno będę musiał kupić coś do wapna. Z tego co patrzyłem już, to niestety Amazona nie może rozsiewać wapna. To trochę szkoda, na pewno bym chciał ją wziąć. Jednak te bredale już były w 19 dużo używane, więc no trochę szkoda, że Amazon rozsiewa wapna. Dziwi mnie, dlaczego to tak zrobili. A cóż, trudno. Czyli raczej kupię tego bredala do wapna. No i na pewno opryskiwać będę musiał do chwastów albo chwastownik. To zależy, w jakiej fazie one mi wyjdą i czy będę miał kasę, żeby kupić, czy tylko wypożyczę.
Czy już widziałem chyba albo trzy nowe, nie, dwa nowe nabytki. Bredel, opryskiwacz, ale to tak niepewny nowy nabytek, może tylko wypożyczony. Na pewno pług i gruber. A tu na pewno będę musiał pójść w kredyt. Dzisiaj sporo kasy wydam na przebudowę, na postawienie zagrody dla zwierząt. Będę chciał postawić kurnik i już raczej postawię ten największy. Kury 19 były dość dochodowe i myślę, że w 22 też powinny. Więc nawet na te odsetki kredytu myślę, że powinno starczyć. Do tego dużego kurnika wchodzi 360 kur, ale całego na pewno od razu nie zapełnię. Chyba kupię te mniejsze za 5 euro, bo jednak jest różnica trochę. 50 a 5 euro. One później sobie urosną i już powinny później normalnie jajka znosić. Myślę, że tak ze 100 tych kurczaków kupię. Na pole już dokończam, więc będę miał co im wsypać. Będę zabierać się za przebudowę. Trochę też kasy pożre mi równanie terenu. Bo jednak po tym budynku i po tamtym zostaje dziura w ziemi, więc to trzeba zarównać. Za to pójdzie kasy. Ja na razie go sobie zgaszę. Jak tu sobie stoi. Odstawię od razu Maseja, bo on będzie mi przeszkadzać. Na polu nie powinien przeszkadzać. A jeszcze na pewno muszę wyjechać pick-upem. Zapiszę, jakby w razie coś nie wyszło.
Dobra, gdzie jest? Zapomniałem. Tutaj na samym końcu. Dobra, i sprzedaję dwa budynki, nie, trzy budynki będę sprzedawać. Tutaj zatem dostaję 50 tysięcy. No i tutaj zostaje dziura. Niestety. Ten też sprzedaję, bo będę chciał postawić dwie wiaty w zamian za to na maszyny. I jeszcze sprzedam od razu ten budynek. Tutaj właśnie w tym miejscu będę chciał postawić kurnik. Za niego niestety nic nie dostaję. Zacznę od wiaty. Za pierwszą wiatę zapłacę 10 tysięcy. Teraz, żeby równość złapać, żeby to było. I tutaj tak, żeby to mi na pole nie weszło. Ok, jest git. A, tylko tu jeszcze nie wyrównałem. Zajmę tym się od razu. Kurczę, teraz nie mogę tej dziury zarównać. Wcześniej równałem to przed postawieniem wiaty, a teraz się coś zepsuło. Dobra, ogarnę to poza odcinkiem. Najwyżej przebuduję to jeszcze raz poza odcinkiem. A tutaj też tą dziurę zarównam, tylko tutaj jest właśnie nierówno. Mam nadzieję, że mniej więcej mi to wyjdzie. Choć w sumie tego teraz bym nie musiał równać, bo tutaj nic nie będę stawiać teraz na odcinku. Mogę to ogarnąć poza odcinkiem. Raczej chyba tutaj tak mniej więcej, a później to dokończę poza odcinkiem. Dobra, dwa budynki mam postawione, już tylko został... Nie, jeden mam postawiony, jeszcze tamto muszę postawić. Drugą wiatę, tamta jest niestety droższa. Aż 44 tysiące.
No i stawiam tutaj, po tego domku. To jest trochę krzywo. Jest przejazd, tylko tą dziurę później zarównać. Dobra, teraz kury. Prawie 80 tysięcy muszę wydać na ten kurnik. No trudno. Mam nadzieję, że z tego zarobię spoko kasę i że będzie mi się zwracać. Zostawiam na miejscu tamtego obiektu, co tutaj sprzedałem przed chwilą. Trochę odsunę bardziej tamto. Z tamtej strony, żeby to na drogę nie wyszło za bardzo. No jest ok. Gdzie trochę tą burtę później równa. Ok, to myślę, tylko kupię kury, nasypię im do jedzenia i będę kończyć odcinek pierwszy. Odcinek raczej powinien wyjść we wtorek. No i kupuję te za 5. Za 300 zł tylko. Jeszcze raz. 50. Powinno, jest suma. To jest ta suma. Teraz jest jakieś zdrowie. 6 miesięcy się rozmnażają. Czyli tamte by się od razu już rozmnażały. Muszą dopiero urosnąć. Ok, myślę, że wysypię prosto z kombajnu. Sprawdzałem, to się sypie tam koło tego silosu. Kombajn dostajemy dość duży jak na nasz areał. Na pewno będę chciał dokupić jakieś pole. W kredyt będę musiał raczej pójść. Ten kredyt, no jak myślę, że będzie podobnie jak w 19, że będzie się opłacało brać ten kredyt. Nie będzie aż takich dużych odsetek. Bo teraz jak w ciągu tego roku, to też może być różnie. A, koguta jeszcze nie kupię.
Mogę w to wejść. Jest. A tu było. Za bardzo tam weszłem. Butów 50 to na pewno, nie? 5 myślę, że. No i ładnie sobie chodzą. A tutaj jeszcze jakieś takie różne kolory, a nie, bo tutaj się nie wybierało kolorów, tylko tak się wszystko kupowało. W 19 się właśnie wybierało kolory kur. Też to jest właśnie spoko. Dla różnych. No prawie połowę. Ciekawe, czy to im starczy do kolejnego sezonu, bo więcej pszenicy nie mam. To też mogłem trochę przemyśleć. Ale w razie czego to można kupić, albo pojechać na... Czy nie, teraz tę misję, to tego co widziałem, to jeszcze coś bugowały. No dobra, w tym odcinku to już będzie wszystko. Jeżeli odcineczek się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Na razie trzymajcie się, cześć!